Wyobraź sobie świat, w którym nigdy nie wschodzi słońce. Nie ma poranków, nie ma złotych zachodów, nie ma ciepłych promieni oświetlających twarz, tylko niekończąca się noc. Co by się stało, gdyby nasza planeta nigdy nie ujrzała światła dziennego? Jak wyglądałoby życie? Czy ludzkość w ogóle by przetrwała? Czy to w ogóle możliwe? Oczywiście. Wystarczyłoby, że Ziemia przestałaby się obracać wokół własnej osi lub stałaby się planetą zbłąkaną, wyrwaną z orbity Słońca. W takim scenariuszu jedna część Ziemi mogłaby być skuta lodem, a druga pochłonięta przez piekielny żar. Ale co, jeśli cała planeta byłaby otulona wieczną ciemnością? Brak światła oznacza gwałtowne spadki temperatur. Oceany zaczęłyby zamarzać, a ląd pokryłby się lodem. Jedynie wulkany, głębokie oceany i podziemne źródła geotermalne mogłyby podtrzymywać ciepło. W miastach ludzie walczyliby o przetrwanie, żyjąc w sztucznie ogrzewanych kompleksach, podczas gdy powierzchnia planety stałaby się niemal niezdatna do życia. Czy ludzkość miałaby szansę na przetrwanie? Możliwe, że rozwijalibyśmy miasta podziemne, korzystając z energii geotermalnej. Roślinność musiałaby ewoluować. Zamiast fotosyntezy mogłaby rozwinąć chemosyntezę, podobnie jak organizmy głębinowe. Ale co z naszymi umysłami? Czy moglibyśmy żyć bez światła? Brak naturalnego cyklu dnia i nocy mógłby prowadzić do masowych zaburzeń psychicznych, depresji, a nawet degeneracji wzroku. Wieczna noc to koszmar, ale może też nowa rzeczywistość, jeśli ludzkość przetrwałaby. Nasza cywilizacja stałaby się zupełnie inna, bardziej technologiczna, mniej związana z naturą. Może nawet szukalibyśmy nowego słońca. A co ty myślisz? Czy ludzie poradziliby sobie w świecie wiecznej nocy? Daj znać w komentarzach. Nie zapomnij zostawić suba i polubić film. Pomoże to rozwijać nasz kanał.